Tu Radio Solidarność.
Tych Państwa, którzy odbierają naszą audycję bez żadnych trudności, prosimy o trzykrotne wygaszenie i zapalenie świateł.
Tu Radio Solidarność.
Żądamy przywrócenia zrabowanych nam praw. Żądamy uwolnienia więźniów politycznych. Żądamy wolnych wyborów.
Proszę Państwa, to już jest historią. To było prawie 40 lat temu. Dzisiaj mam przyjemność powitać Państwa na spotkaniu z panem prezydentem Andrzejem Dudą, z Komisją Krajową Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność z okazji jubileuszu 40-lecia związku. Serdecznie witam pana prezydenta Andrzeja Dudę. Witam pana Piotra Dudę, przewodniczącego Komisji Krajowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność wraz z członkami prezydium Komisji Krajowej, panem Bogdanem Bisiem, panem Tadeuszem Majchrowiczem, panem Jerzym Jaworskim, panem Bogdanem Kubiakiem, panią Ewą Zydorek, sekretarzem komisji oraz panem Henrykiem Nakoniecznym. Witam serdecznie wszystkich przybyłych członków Komisji Krajowej. Ze strony Kancelarii Prezydenta pragnę przywitać pana Krzysztofa Szczerskiego, szefa gabinetu prezydenta, pana Pawła Muchę, zastępcę szefa kancelarii, ministrów pana Andrzeja Derę i Błażeja Spychalskiego oraz obecnych doradców głowy państwa. Proszę uprzejmie o zabranie głosu przez pana prezydenta.
Szanowny Panie Przewodniczący, wielce szanowni Państwo, członkowie Komisji Krajowej wraz z jej prezydium, wszyscy dostojni przybyli goście. Bardzo dziękuję przede wszystkim Panu Przewodniczącemu i wszystkim Państwu, całej Komisji Krajowej wraz z jej prezydium za przyjęcie tego zaproszenia do Pałacu Prezydenckiego. Zaproponowałem, aby to spotkanie Komisji Krajowej, pierwsze w 2020 roku, odbyło się właśnie tutaj, na tej sali, ze względu na wyjątkowość momentu. Tym momentem jest rocznica, rozpoczęcie się roku rocznicowego 40-lecia istnienia Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Nie waham się powiedzieć, najważniejszej organizacji społecznej, pracowniczej, jaka powstała w ogóle w dziejach Rzeczypospolitej, organizacji o charakterze pokojowym, organizacji przede wszystkim właśnie realizującej te oddolne, niezwykle istotne społeczne potrzeby, poczynając od potrzeby wolności jako takiej, bo przecież narodziła się Solidarność w kraju, w którym nie byliśmy w pełni wolni, nie był to kraj w pełni suwerenny, nie był to kraj w pełni niepodległy i tej wolności ludzie bardzo pragnęli i dlatego tak masowo zrzeszyli się w Solidarności, ale także walki o te elementy podstawowe, życiowe, godnościowe, które też miały i mają ogromne znaczenie i zawsze będą miały, dlatego nie mam żadnych wątpliwości, że Solidarność jako związek zawodowy ze swoją historią i swoimi ideałami jest i zawsze będzie potrzebna. Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Chciałem, żeby to się odbyło właśnie tutaj, bo to posiedzenie na 40-lecie, ono ma charakter wyjątkowy i ono ma charakter w jakimś sensie historyczny, w sensie takim historiotwórczym. To jest takie specyficzne miejsce, gdzie wiele spotkań historycznych się odbyło. Różnie je dzisiaj ocenimy i różnie je ocenia historia i różne znaczenie one miały dla naszego państwa. Były niektóre tragiczne, ale niektóre były także i chwalebne i które, mam nadzieję, przynoszą nam wzrost potęgi Rzeczypospolitej. Jak tak popatrzymy, to choćby w tym ostatnim czasie ostatniego stulecia tutaj przecież został podpisany na tej sali Układ Warszawski, Tutaj na tej sali obradował okrągły stół. Tutaj wreszcie na tej sali nie tak dawno w 2016 roku obradował szczyt NATO. Szczyt NATO, który przesądził o obecności wojsk sojuszniczych, w tym amerykańskich, tutaj u nas na wschodniej flance, a więc o wzmocnieniu naszego bezpieczeństwa i w gruncie rzeczy, jestem przekonany, był kolejnym krokiem w kierunku przesuwania nas politycznie na zachód, bo zawsze podkreślam, że kulturowo my zawsze byliśmy częścią Zachodu, ale politycznie, jak kto jak kto, ale członkowie Solidarności doskonale wiedzą, że różnie to bywało. Ale przede wszystkim, zanim jeszcze powiem kilka słów, chciałbym, żebyśmy powstali teraz na moment i uczcili minutą ciszy wszystkich tych, którzy zginęli za wolność, za Solidarność, za jej ideały, a także wszystkich tych członków Solidarności na czele z panem prezydentem profesorem Lechem Kaczyńskim, którzy odeszli przez te 40 lat istnienia Solidarności.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Panie Przewodniczący, trzeci raz. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w spokoju
wiecznym.
Bardzo Państwu dziękuję. Powiem tak, nie ukrywam, że kiedy myślałem o tym spotkaniu tutaj, to myślałem także o właśnie panu prezydencie Lechu Kaczyńskim, prezydencie, u którego boku sam kiedyś służyłem Rzeczypospolitej, a który był z państwa środowiskiem i z Solidarnością, z ruchem Solidarności tak ogromnie związany przede wszystkim sercem, głębokimi przekonaniami, swoją pracą, swoją służbą dla Polski. Mówimy o nim często, że był człowiekiem Solidarności, więc tak sobie też pomyślałem, że mam nadzieję, że pan prezydent cieszy się teraz gdzieś w zaświatach, kiedy widzi, że jego wychowanek zaprosił do siebie Komisję Krajową wraz z przewodniczącym po to, żeby z okazji 40-lecia tym właśnie spotkaniem tutaj także i oddać honor Solidarności i oddać honor ludziom Solidarności, którym, nie mam żadnej wątpliwości, zawdzięczamy wolność, a przede wszystkim zawdzięcza je moje pokolenie, pokolenie ludzi, którzy byli dziećmi w czasach, kiedy Solidarność powstawała, którzy to tylko obserwowali i i którzy to pamiętają, ale w tym bezpośredniego udziału nie brali, bo byli za mali, pokolenie naszych dzieci, mojej córki, które dzięki Państwa walce, dzięki Państwa wysiłkowi, determinacji, a często cierpieniu, żyje dzisiaj w wolnej Polsce. Ogromnie za to dziękuję. To wielki historyczny dorobek nie tylko dla Polski, ale to także wielki historyczny dorobek dla naszej części Europy i dla świata. Mam takie absolutnie niezachwiane przekonanie, że dwa czynniki spowodowały w efekcie upadek komuny. Jeden czynnik to był oczywiście czynnik militarny, to znaczy było NATO bardzo silne, zdeterminowane, bardzo mocne, trwał wyścig zbrojeń, któremu Rosja sowiecka w pewnym momencie po prostu nie podołała, więc z jednej strony była ta determinacja militarna, w której my nie braliśmy udziału w pokonaniu komunizmu. Ale był drugi czynnik niezwykle ważny, był czynnik społeczny, był czynnik woli, tej właśnie pokojowej woli, tej bezbronnej woli, ale jednak twardej, nieugiętej i nieustępliwej woli dążenia do tego, by odzyskać wolność, by wróciła normalność, by można było normalnie, a przede wszystkim godnie żyć, by człowiek miał godne życie, by mógł realizować swoje podstawowe wolności i to właśnie przyniosła Europie i światu Solidarność, determinacja ludzi Solidarności, bez broni w ręku, walka tylko słowem i tylko tym, co udało się napisać, formułowanymi postulatami, nieugiętym dążeniem do ich realizacji. I to właśnie Europa i świat zawdzięcza ludziom Solidarności i ruchowi Solidarności, za co chcę jeszcze raz jako dziś najwyższy przedstawiciel Rzeczypospolitej wyrazić w tym miejscu wdzięczność. Często były dyskusje w okresie tych ostatnich 30 lat, już po 1989 roku, czy Solidarność jest potrzebna. Tak, jest potrzebna i te ostatnie lata bardzo dobrze to pokazują, kiedy Solidarność walczyła o podstawowe sprawy, właśnie tak jak zawsze to robi, czyli środkami prawnymi, czyli działając w sposób pokojowy, ale twardo protestując, przeciwstawiając się wszystkim tym działaniom, które były szkodliwe dla pracowników, które powodowały, że spadała jakość życia, które powodowały, że ludzie uważali, że ich godność jest naruszana i że ich podstawowe prawa są naruszane. Myślę tutaj chociażby o tym, jak twardo Solidarność walczyła o prawa pracowników, jak twardo Solidarność walczyła o wiek emerytalny, jak to była walka zdecydowana, nawet wtedy, kiedy była atakowana w mediach, była atakowana przez polityków. Tutaj pod tym względem byliście Państwo niezmienni i trzeba sobie jasno powiedzieć, Solidarność zwyciężyła po raz kolejny, czyli Solidarność spełnia tą rolę, która jest jej przynależna. Jest od tego, aby każdej kolejnej władzy pilnować, By przestrzegała praw pracowniczych, by przestrzegała umów społecznych, by przestrzegała tych podstawowych elementów, które są elementami państwa nowoczesnego, państwa praworządnego, ale przede wszystkim tego, co wszyscy byśmy chcieli, żeby było w Polsce, a więc społecznej gospodarki rynkowej. Społecznej, to znaczy takiej, w której z jednej strony jest wolność gospodarcza, ale z drugiej strony szanuje się także człowieka, szanuje się pracownika, przestrzega się jego podstawowych praw. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Będziemy dzisiaj jeszcze pewnie długo rozmawiać na temat tego, jaką mamy aktualną sytuację i co się zdarzyło w ciągu ostatnich 5 lat. Będziemy to podsumowywać w naszej dyskusji, a ja na wstępie do tego spotkania, ale kończąc jednocześnie tą moją otwierającą wypowiedź, chciałem przekazać na ręce pana przewodniczącego, pana Piotra Dudy, tą naszą biało-czerwoną, która zawsze z Solidarnością była, która jest tak silnie w sensie barw w sam znak Solidarności wpisana i która nad znakiem Solidarności, nad tymi, którzy go niosą, przecież powiewa, jest w niego wpisana. Chciałem przekazać na ręce pana przewodniczącego dla Solidarności, żeby zawsze z wami była, także tą pamiątkową od prezydenta Rzeczypospolitej, także na czas stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości, w którym Solidarność, patrząc na naszą dzisiejszą wolność i niepodległość, odegrała tak niezwykłą, nie tylko symboliczną, ale czynną rolę.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Teraz chciałbym oddać głos panu Piotrowi Dudzie, przewodniczącemu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowny panie prezydencie, panie i panowie ministrowie, koledzy przewodniczący, drodzy członkowie Komisji Krajowej, Krajowej Komisji Rewizyjnej, dostojni goście. To dla nas, ludzi Solidarności, wielkie wyróżnienie, że inauguracyjne spotkanie Komisji Krajowej w 2020 roku odbywa się tu na zaproszenie pana prezydenta Andrzeja Dudy w Pałacu Prezydenckim. To wyróżnienie, ale także zobowiązanie, o którym mówił pan prezydent, bo my doskonale o tym wiemy jako ludzie Solidarności, że ten okres 40 lat to okres pasm sukcesów, ale także i walki o Prawa pracownicze i prawa związkowe. Bardzo się cieszę, że dzisiaj na sali, tutaj w Pałacu Prezydenckim, na zaproszenie pana prezydenta przybyli przewodniczący i Marian Krzaklewski, i Janusz Śniadek. To pokazuje jedno, o czym mówimy na prawie każdym spotkaniu. I będziemy mówili to przez cały rok naszego jubileuszu, że nie było pierwszej, drugiej, trzeciej Solidarności. Od samego początku była jedna Solidarność i jeden Związek Zawodowy Solidarność zarejestrowany 10 listopada 1980 roku. Ten rok jubileuszu ma być także wyrazem wielkiego szacunku dla tych wszystkich, którzy w Solidarności są od samego początku. De facto wstępowaliśmy do związku już we wrześniu 80 roku, jesteśmy w tym związku do dzisiaj. To wielki szacunek dla tych związkowców, którzy te 40 lat byli ze związkiem na dobre i na złe. Może tutaj na sali kto był w związku, kto jest w związku od 80 roku? Proszę bardzo, panie prezydencie. To jest wielki szacunek dla tych ludzi, ale także to ma być rok jubileuszu i wielkiego podziękowania dla tych, którzy byli w Solidarności, ale w międzyczasie wybrali inną drogę życia, inną drogę zawodową, ale którzy zawsze utożsamiają się z Solidarnością, z tymi ideałami i wspierają na każdym kroku działania Związku Zawodowego Solidarność. I za to tym wszystkim, którzy nie są już w Związku Zawodowym Solidarność, ale wspierają działania związku, bardzo dziękuję w imieniu Komisji Krajowej. I w tym miejscu, tutaj, w obecności pana prezydenta, też trzeba zaznaczyć i powiedzieć, że najgorsze lata dla Solidarności to był początek lat 90., gdzie po rozpoczęciu prywatyzacji przedsiębiorstw państwowych byliśmy jedyną przeszkodą rządów liberalnych. Gdyby nie Związek Zawodowy Solidarność, dzisiaj majątek narodowy by był bardziej szczuplejszy niż jest. To zasługa nasza, dlatego byliśmy tak znienawidzeni przez kolejne władze trzeciej RP, które miały jedno zadanie: wysprzedać majątek narodowy. Niektórzy wtedy rzucali legitymacjami związkowymi. Związek był passé. Mówiono Solidarność, ale solidarność międzyludzka. Używano to słów wielokrotnie, ale nikomu wtedy nie chciało przejść przez gardło niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Ten trudny okres przetrwaliśmy.
To dla nas bardzo ważne, że dzisiaj możemy z dumą mówić, że 40 lat minęło, może nie jak jeden dzień, bo to były trudne dni, trudne tygodnie, trudne miesiące, trudne lata w rozwiązywaniu problemów pracowniczych i związkowych. Ale niejednokrotnie byliśmy tym motorem napędowym zmian, nie tylko w prawie pracy, ale w wielu dziedzinach gospodarki w naszym kraju. Z tego miejsca bardzo dziękuję moim poprzednikom przewodniczącym, że jest kontynuacja tego dzieła Solidarności, że w nas, ludziach Solidarności, są te prawdziwe wartości, wartości, o które walczyli robotnicy w 1980 roku. I my jesteśmy spadkobiercami i staramy się dzisiaj iść tą drogą. I ten rok 2020, rok jubileuszu, będzie pokazaniem tej drogi. Ale dzisiejsze spotkanie to także okazja, aby przedstawić panu prezydentowi problemy bieżące, z jakimi spotykają się związkowcy w naszym kraju, pracownicy w naszym kraju, z różnych regionów kraju, bo przecież na sali są przewodniczący zarządów regionów, szefowie sekretariatów i członkowie Komisji Krajowej z całego naszego kraju, którzy dzisiaj tutaj reprezentują Związek Zawodowy Solidarność. Ja chciałbym także króciutko zatrzymać się, a tak faktycznie powiedzieć, to, co się dzieje w tej chwili w naszym kraju i tych wiele słów, które pada o praworządności. Tu w tym pałacu i w obecności pana prezydenta trzeba powiedzieć o praworządności, a tak faktycznie o łamaniu prawa, bo to jest chichot historii, że Związek Zawodowy Solidarność, robotnicy w 80 roku, dla których najważniejszy postulat był rejestracja niezależnego, samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Pierwszy postulat, który mówił o pluralizmie związkowym, a dzisiaj korporacje międzynarodowe, chociażby takie jak Castorama, wyrzuca działaczy związkowych, młodych ludzi tylko dlatego, że śmią założyć związek zawodowy w ich zakładzie pracy. Mimo to, że mają immunitet związkowy, jakim jest ochrona szczególna. I o tych problemach też chcemy mówić. Chętnie bym na ten temat porozmawiał z panią komisarz Jourową, jak jest w naszym kraju łamana przez korporacje międzynarodowe praworządność, nieprzestrzegania prawa.
To są problemy, o których mówimy w 40-lecie powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Ale to będziemy sobie już omawiać na naszym spotkaniu w drugiej części roboczym. Jeszcze raz, panie prezydencie, bardzo dziękuję za te symboliczne spotkanie Komisji Krajowej tutaj w Pałacu Prezydenckim. Jest ono dla nas bardzo ważne i dziękujemy panu za te 5 lat współpracy, bo ta współpraca była owocna. I to, co przed chwileczką mówiłem o tym pierwszym postulacie sierpniowym, wspólnie, panie prezydencie, ten postulat dokończyliśmy. Mam na myśli pluralizm związkowy. Dzisiaj ten pierwszy postulat jest w pełni realizowany. Dziękując za te wyróżnienie, chciałbym także na pana ręce, panie prezydencie, tak symbolicznie przekazać to logo 40-lecia Związku Zawodowego Solidarność, które jest tam na tej sztaludze, aby nie tylko przez ten rok, aby tutaj w Pałacu Prezydenckim ono było, a także dekret Ojca Świętego Franciszka, bo wiem, że w kaplicy prezydenckiej są relikwie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, patrona Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. To jest dekret, niech też w kaplicy wisi na pamiątkę tego naszego spotkania. Dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, na tym kończymy oficjalną część dzisiejszego spotkania. Dziękuję mediom, a wszystkich państwa proszę o chwilę cierpliwości do momentu opuszczenia sali przez dziennikarzy.